Bez faulu! Bez faulu! Brawo! Na piłkę,
Do ziemi, do ziemi! Kurwa, takie kurwa, za mocno. Głowę spuścił. Siadaj! Nie kontroluje, co się dzieje. Głowę spuścił.
Rzucaj, rzucaj, macie, dawajcie!
Jeszcze kopnął mocno. Ja pierdolę. Drągu, drągu. Kurwa. Kurwa. Powrót jest, powrót jest! Dojdź do niego, kurwa! A, dupa!
Chuja nie ręka, ty kurwo!
A, ręka, kartka, kurwa!
Pedale jebany!
Kartka! Co on sędziuje? Ej, od kiedy to?
A, Czarek powiedział, to kartkę dostał, kurwa!
Od kiedy? Kurwa! Od kiedy to zawodnik sędziuje?
Kartka, kurwa!
Sędzia, ej, pomyśl do kurwa! Ludzie tu patrzą na ciebie! A ty robisz, kurwa, kozły! I kurwa, weź no się sędzia obudź trochę! To się kurwa patrzy.